Dzień dobry, ja nazywam się Małgorzata Kitlic. Ja y, jestem zainteresowana właśnie y, inwestycją właśnie tutaj, o którym Państwo mówili, tej drogi, tego ronda. Ja chciałam zapytać, jaka jest idea w ogóle organizowania takich spotkań, konsultacji z ludnością? Ja jestem prawie na każdych. Ciągle powtarzają się te same postulaty do Państwa. Ja mam wrażenie, że wy jesteście głusi. Przecież wy nas reprezentujecie, zostaliście przez nas wybrani. Zapomnijcie na chwilę, że jesteście urzędnikami, tylko że jesteście ludźmi. Poczujcie tak jak my. Przecież to ludzie proszą, żeby, żeby nie wiem, ja bym chciała zobaczyć, ile z próśb, czy sugestii, czy jakichś podpowiedzi z naszej strony zostało w tym, w tej inwestycji uwzględnionych. Myśmy tutaj z działka Poniatowskiego dwanaście, tam wcześniej, później pisaliśmy takie pisma do Państwa z prośbą o przesunięcie tej drogi w stronę Zielonki. Mieszkańcy zrobili wizję lokalną w terenie, tam jest możliwość jak najmniejszego uszczerbku na działkach i żeby ta droga, nie wiem jak ona się roboczo nazywa, wchodziła nie do tego ronda, tylko wchodziła tam, gdzie Poniatowskiego łączy się z tą drogą do Wołomina, chyba sześćset trzydzieści cztery, w okolicy przychodni Medica. O to prosimy. To jest i błagamy o to, żebyście Państwo, i właśnie chociażby ten postulat ochrony przyrody. Przecież to są tak cenne tereny ze względu na y, czystość powietrza po prostu chociażby. No pan kiwa głową, pan za każdym razem kiwa głową i nic z tego nie wychodzi. No. Człowieku, ty też będziesz kiedyś naprawdę... Pomyślcie ludzie, czy, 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 czy za parę lat nie będziecie tylko żałować po prostu takiej decyzji. Puszczacie takiego gniota ludziom pod nos. To jest gniot. Czy nie można jeszcze, poza tym opieracie się na analizach z dwa tysiące pierwszego roku. Minęło trzynaście lat. Ludziom przybyło samochodów. W ogóle zmieniło, zmieniło się bardzo, wstąpiliśmy do Unii w tym czasie. Zmieniło się bardzo dużo. Czy nie warto jeszcze na chwilę się wstrzymać i jeszcze raz przeanalizować tą infrastrukturę drogową w, otaczającą miasto Kobyłka? Wloty, wyloty, połączenia S osiem, miasto Warszawa i te wszystkie inne. Przeanalizować to. I jeszcze jedna sprawa. No, wnioskuję o przesunięcie tej drogi dalej w kierunku Zielonki, między Zielonką a Kobyłką. I druga sprawa, tutaj jak panowie, państwo y, mówiliście o wszystkich inwestycjach, które będą miały miejsce w dwa tysiące czternastym roku, y, był taki pomysł, że część, część inwestycji będzie realizowana przez wykonawców, tam przetargi są organizowane prywatnych i że państwo nie wydacie na to, na te inwestycje ani złotówki. Jak to się robi, żeby coś zbudować i nie wydać ani złotówki? Co ci ludzie, jakiś dyskont tutaj się uskutecznia? Że co się dzieje? Jak, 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 ja chciałabym wiedzieć, bo to jest coś fantastycznego, coś zrobić i nie wydać ani złotówki.
To jest szereg naprawdę bardzo trudnych decyzji. Ja w ogóle zacznę od tego, że inwestycja kolejowa będzie łatwiej. Tak, tak. Inwestycja kolejowa, proszę Państwa, Kobyłka jest w niej tylko naprawdę małym ogniwem. Zapewniam Państwa, że robimy wszystko, żeby ten interes najbardziej osób, które gdzieś tam cierpią na tej inwestycji, no rzeczywiście zminimalizować te trudności. Natomiast to jest, proszę Państwa, linia kolejowa, która nawet nie jest w skali Polski. To jest linia kolejowa w skali Europy, bo ona łączy Warszawę z Wilnem, trzeba o tym pamiętać. Proszę Państwa, teraz druga rzecz jeszcze odnośnie tego. Nie mogliśmy sobie też pozwolić na to, żeby miasto Kobyłka przedzielić zupełnie, prawda, bez przejazdu ani jednego, ani drugiego, bo tak by się również mogło stać. I teraz odpowiadając na Pani pytanie. Proszę Państwa, zdarza się tak, że inwestorzy budując w Kobyłce na przykład nowe, kolejne osiedla, które powstają, oczywiście w ich interesie to jest, ale również naszym, budują nowe drogi. Nowe drogi, które uzbrajają i to, proszę Państwa, wtedy miasto nie kosztuje. Ja wiem, że oni to robią dla siebie, ale robią również dla miasta, bo wiele osób mieszkających w tym rejonie z tej nowej drogi korzysta. To jest taki pierwszy przykład. Takie nam się wkradło, ale czy Pani cały Państwo, proszę. Zaczekam jeszcze chwilę. Jeżeli, jeżeli będzie Pani uprzejma, nie wiem, czy Pani mnie w ogóle słucha. Jeżeli będzie Pani uprzejma... Dziękuję, Panie Wojtku. Dziękuję. <laughs> Jeżeli będzie Pani uprzejma po spotkaniu podejść, to ja zobaczę, jak, o którym miejscu Pani dokładnie mówi, jak Pani widzi to przesunięcie, także bardzo proszę o wskazanie tego, żebyśmy po prostu konkretnie o tym wiedzieli. Także proszę Państwa, zapewniam, że w każdej tej decyzji trudnej naprawdę bardzo wiele dyskusji nas to kosztuje, ale Państwo też wiedzą, że w skali kraju takich inwestycji dużych, wiaduktów, mostów, tuneli jest dużo więcej, gdzie mamy problem, prawda, jak pogodzić wszystkich. Ja rozumiem, że nie jest pogodzeniem sprawy takie, że no zejdźmy z mojej działki, weźmy od sąsiada. Przecież nie o to chodzi. No. Musimy znaleźć jakiś konsensus. Dlatego naprawdę pracujemy nad tym. Panie Wojtku, proszę o kolejne pytanie.
Tak, żeby przyszły rzeczywiście osoby, które są tylko tym zainteresowane, a nie tylko i wyłącznie. E, My się bardziej szczegółowo przygotujemy do pytań i mam nadzieję, że Państwo też będziecie potrafili odpowiedzieć. Ja żyję w Kobyłce czterdzieści pięć lat, odkąd pamiętam. Nie wszystko pamiętam. Ta droga zawsze była w planach. Niestety w tym miejscu, a Kobyłka urosła. Zapomnieliście o tym. Dzięki.
Poprosimy kolejne pytania, ale poprosimy już może ostatnie trzy, a potem zapraszamy do Państwa na stoisko.
To znaczy, szanowni Państwo, nie chcę tu wyręczać burmistrzów, ale byłem na sesji, gdzie byli przedstawiciele kolei i w tej chwili to jest rozmowa, jak to się mówi, zero-jedynkowa. Albo chcemy wiadukt, albo go w ogóle nie chcemy. I tutaj dla kolei jest pasówka akurat teraz, żeby w ogóle nie zrobić, bo wygrała firma, która praktycznie za połowę ceny przetarg, ceny inwestorskiej, kosztorysowej wygrała przetarg i ona będzie robiła wszystko, żeby zrobić to jak najtaniej, żeby po prostu wyjść na swoje. I to jest tylko w tej kwestii. Natomiast druga sprawa, padło pytanie odnośnie O S I R-u. Po co O S I R? No wyczytałem na stronach internetowych, że po to, żeby powołać dyrektora z pensją osiem tysięcy osiemset i proszę mi to potwierdzić lub, lub zaprzeczyć. I od kiedy ten dyrektor będzie już otrzymywał wynagrodzenie. I następne pytanie, no tak ma tyle być, no także burmistrz może, może to potwierdzić. Natomiast jeżeli już jesteśmy przy pieniążkach, no to statystyki kłamią, o czym przekonał się niejaki Sulejów w Wilkowyjach, że co czwarte dziecko jest nie jego. No. I tutaj jest podobna sytuacja. Jeżeli mówimy o statystykach, to w roku dwa tysiące drugim, gdzie ja jeszcze byłem radnym, wydatki na administrację wynosiły około piętnaście procent, czyli przy budżecie około dwudziestomilionowych daje to około trzech milionów. W dzisiejszym y, tych statystykach, które burmistrz tutaj przytoczył, też również jakoś dziwnie jest piętnaście procent, tylko przy budżecie sześćdziesięciomilionowym. sześćdziesięciomilionowym, co daje około dziewięć milionów wydatków na administrację. Prawda? Zwiększyło się na mieszkańców z szesnastu tysięcy do dwudziestu, czyli na te cztery tysiące ludzi wydatki na administrację wzrosły więcej jak dwukrotnie. Proszę odpowiedzieć na te, na te pytania.
Proszę Państwa, to w ten sposób zawsze można gdzieś tam komentować, analizować. Ja może powiem tak, samodzielność tej jednostki, jaką jest O S I R, jest istotna, jest znacząca. To jest rozwój naszego miasta. Jak już wspomniałem wcześniej, wychowanie poprzez sport to jest sprawa ważna. Samodzielność tej jednostki pozwala również na pozyskiwanie środków zewnętrznych, na samodzielne gospodarowanie, na nieproszenie też burmistrza czy urzędu o każdą drobną rzecz. Ja jestem przekonany, że na kolejnym spotkaniu przedstawię Państwu dane, które pokażą Państwu, że ten dyrektor tego O S I R-u zarobił na siebie wielokrotnie. Zapewniam Państwa, co do tego.
OSIR funkcjonuje w Kobyłce od pierwszego stycznia.
Jacek Tołczyk, ja jestem z Maciołek. Dwa moje pytania. Pierwsze pytanie dotyczy edukacji, mianowicie czy jest coś w planach, żeby dzieci nasze mogły dojeżdżać do szkół? Kobyłka jest bardzo rozległa i no, na Maciołkach jest problem, zwłaszcza iść przez ulicę Szeroką. Stąd też no, nie, nie jest chyba wielką tajemnicą Poliszynela, że większość dzieci woli na przykład iść do, do Zielonki, choćby z tego względu, że jest po prostu normalna droga, a nie łażenie gdzieś przez las, przez ulicę Szeroką.
Proszę, odpowiem panu najpierw na to pierwsze pytanie, dobrze? A zaraz oddam głos burmistrzowi Krupkowi. Co prawda ustawa, mieścimy się jeszcze w tych ustawowych kilometrach i nie mamy takiego obowiązku, ale tak, proszę pana, myślimy o transporcie lokalnym, który w pierwszej kolejności obejmie dowóz dzieci do szkół.
Przepraszam, ale co to znaczy myślimy? Bo ja bym poprosił jakąś datę, znaczy, bo co to znaczy myślimy, w jakim roku?
Nie zobowiążę się teraz do przekazania tutaj żadnej daty, natomiast zbieramy oferty. Część ofert już na transport lokalny mamy, mamy zebranych. Musimy oczywiście rozważyć możliwości budżetowe i wybrać ofertę najlepszą. Na razie było to zapytanie po prostu, ile by to w ogóle kosztowało. Natomiast tak, mamy nadzieję, być może uda się już w tym roku.
Śliwińska Małgorzata. Ja jeszcze wracam do gospodarki śmieciowej. W ubiegłym roku y, spotykaliśmy się tutaj i tłumaczyliście nam Państwo, że tak wysokie koszty wywozu śmieci na terenie miasta Kobyłki związane są z tym, że po prostu tego będzie wymagała firma, która na tym terenie wygra przetarg. Straszyliście nas Państwo wtedy, że miejscowości okoliczne, które miały niższe ceny już przed przetargiem określone dla poszczególnych rodzajów śmieci, znaczy segregowanych odpadów niesegregowanych, że będą zmuszone do podniesienia tych opłat. Teraz okazało się, że tamte miejscowości nie podniosły tych opłat, natomiast Państwo w tym roku po wielu pytaniach obniżyliście te koszty. Chciałam się dowiedzieć, co się stało z tymi pieniędzmi, z tą nadpłatą z ubiegłego roku. Bo jeżeli ta firma, która nas obsługuje, wygrała taką kwotą, to znaczy, że coś było nie w porządku z przetargiem.
Może ja odpowiem, proszę Państwa, ponieważ tutaj rok dwa tysiące trzynasty już jest zakończony, więc mam dokładne dane, jakie znalazły się w budżecie dotyczące opłaty śmieciowej. Więc planowaliśmy dochody w kwocie milion trzysta tysięcy.
Do budżetu wpłynęło od mieszkańców milion sto sześćdziesiąt osiem tysięcy sto siedemdziesiąt sześć złotych. Także nie wszystkie oczywiście dochody zostały zrealizowane. Znaczna część, czy nie może nieznaczna, ale dosyć duża część mieszkańców zalega z wpłatami, stąd też te dochody są troszkę mniejsze niż, niż planowaliśmy. Wykonanie, wydaliśmy milion osiemdziesiąt jeden tysięcy sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Z tych środków, które wpłynęły do budżetu, pozostało osiemdziesiąt sześć tysięcy, dokładnie czterysta dziewięćdziesiąt sześć złotych. Taka kwota została, nie, jest, nie była wykorzystana w dwa tysiące trzynastym roku i oczywiście po korektach budżetu, już po zakończeniu po wszystkich sprawozdań, złożeniu do, do Rady Miasta i do Regionalnej Izby Obrachunkowej będzie o tą kwotę zwiększone będą wydatki, budżet na właśnie wydatki związane z opłatą śmieciową, czyli z odbieraniem odpadów komunalnych, czyli po stronie dochodów, wydatków będą zwiększone, będzie zwiększony plan. I te środki wykorzystamy w tym roku.
Przepraszam, ja nie bardzo rozumiem. To znaczy, my płacąc za własne śmieci, za wywóz naszych śmieci, tak? Dokładamy się do budżetu. To znaczy te pieniądze zostaną dołożone do budżetu, żebyście Państwo tym dysponowali?
Nie, nie, proszę. Nie, nigdy te...
To w jaki sposób to zostanie rozwiązane?
Wszystkie pieniądze, które zostaną w ro- czy zostały w roku dwa tysiące trzynastym, jakby dodatkowo wpłynęły do budżetu, nie zostały wydane, a jest to kwota osiemdziesiąt sześć tysięcy z groszem, przejdą do budżetu na rok dwa tysiące czternasty i mogą być wydatkowane tylko i wyłącznie na gospodarkę śmieciową, na nic innego.
Pytanie. Proszę mi powiedzieć, jaki, jak, jaki, jakiego rzędu wielkości mamy dług jako miasto Kobyłka?
Panią skarbnik poprosimy o informację o naszych finansach.
Proszę Państwa, na koniec dwa tysiące trzynastego roku mamy ponad trzydzieści milionów, to jest około trzydzieści milionów złotych. Proszę Państwa, wszystkie dane, o które Pani pyta, są dostępne dla wszystkich mieszkańców na stronach urzędu. Można się z tym zapoznać. Co roku każdy, każdy spłata kredytów i pożyczek są to rozchody budżetu, które są zawarte w wielkiej prognozie finansowej i można bardzo dokładnie się z tym zapoznać. Jest to około, co roku ponad trzy miliony spłacamy zadłużenia z tytułu kredytów i pożyczek. I w tym roku jest to trochę więcej, i ponieważ mamy jeszcze spłatę pożyczkę płatniczą, więc około czterech milionów. Także w tym roku ponad siedem milionów, z tym, że na tą pożyczkę płatniczą te cztery miliony otrzymamy płatność końcową, także nie będzie to ponoszone bezpośrednio ze środków własnych.
Nieprawdą jest to, że mając tak wspaniałą sytuację finansową, jesteśmy chyba na ostatnim miejscu albo na pierwszym, w zależności od tego, jak to się liczy, jeżeli chodzi o zadłużenie na terenie województwa mazowieckiego.
Proszę Pani, skąd Pani takie posiada informacje?
Po prostu przeliczyłam sobie.
No to
Właśnie sięgałam do tego i, i, i sprawdzałam, jak wyglądają te długi w innych miejscowościach. Dlatego chciałabym uzyskać informację od Państwa.
proszę Państwa, te informacje, jeżeli chodzi o długi, o zadłużenie miasta Kobyłka, naprawdę są, to są informacje publiczne, dostępne dla wszystkich, dlatego też to nie są y, tajny ukryte. Y, I proszę Państwa, te wskaźniki zadłużenia miasta Kobyłka są nadzorowane nie tylko, nie tylko przez nas, tak, bo pilnujemy i stosujemy się do ustawy o finansach publicznych, ale również przez organy nadrzędne, regionalne izby obrachunkowe. I tutaj, proszę Państwa, również można się dla potwierdzenia sytuacji finansowej zapoznać się z opiniami, jakie mamy od lat, od kiedy zaczęliśmy kontynuować y, zadanie inwestycyjne przy, z Funduszu Spójności, kiedy zaciągnęliśmy największe kredyty i pożyczki i mamy pozytywne i wyłączamy z kwoty długu ponad trzydzieści milionów zadłużenia.
Dzień dobry, Krzysztof Chlebnicki z Turowa. Ja mam pytanie. Tutaj na tych wszystkich slajdach Państwo pokazujecie, że ilość mieszkańców nam wzrosła. Wszystko fajnie, pięknie. W związku z tym, że wzrosła, rozumiem, że też u Państwa też pojawiły się nowe etaty. Mam tu pytanie do Pana Burmistrza. Czy było potrzebne powoływanie drugiego wiceburmistrza? Czy jeden nie dałby sobie rady? Porównując do tego gminy ościenne typu Ząbki, gdzie tam jest trzydzieści tysięcy mieszkańców, jest jeden wiceburmistrz. Wołomin sześćdziesiąt tysięcy, jest dwóch wiceburmistrzów. Czy jeden wiceburmistrz nie dałby sobie rady?
Bardzo panu dziękuję za to pytanie, panie Jarku. Proszę państwa, ja się spodziewałem tego pytania. Natomiast chcę powiedzieć tak, no, będąc człowiekiem odpowiedzialnym, proszę państwa, burmistrz wykonuje mnóstwo zadań, jeżeli chodzi o, o tą służbę tak naprawdę w samorządzie. I proszę państwa, pierwszą rzecz, którą chcę powiedzieć, to burmistrz do tej pracy, oczywiście ja wiele rzeczy ogarniam sam, to zapewniam państwa, ale burmistrz potrzebuje do tej pracy naprawdę mądrych ludzi i mądrych doradców. I, i tak jest, proszę państwa, i zapewniam państwa, że tak jest. Kobyłka przekroczyła dwadzieścia tysięcy mieszkańców, w związku z czym jest taka możliwość, jeżeli chodzi o, o zastępców. Natomiast chcę Państwu pokazać, że, proszę Państwa, Kobyłka nie ma żadnych spółek, żadnych zakładów budżetowych, nawet grupę gospodarczą, którą burmistrz trzyma w garści w ręku z jej kierownikiem, ogarniamy to jakoś Też możliwościami urzędowymi. Natomiast jeśli spojrzymy rzeczywiście na gminy ościenne, to tam, proszę Państwa, tak, P W I K, M Z O, y, prawda, kolejne zakłady budżetowe, których jest po kilka, spółki oczywiście, po kilka, po kilkanaście. Proszę Państwa, myśmy też to analizowali, czy nie powinniśmy tak w Kobyłce robić, ale taki model jest z pewnością bardziej oszczędny dla naszego miasta, a tak jak Państwo już wiedzą, tych zadań naprawdę, tych wyzwań i potrzeb jest coraz więcej. Dlatego taką decyzję swego czasu podjęliśmy, podjąłem, e, oczywiście odpowiedzialnie, ale też informowaliśmy Państwa o tym wcześniej. Wydaje mi się, że mówiliśmy o tym już kilkakrotnie także na mniejszych czy większych spotkaniach.
Mieszkamy wokół domków jednorodzinnych. Ja mam pytanie, czy y, ochrona środowiska kontroluje domki jednorodzinne? Ma takie prawo skontrolować, czym się pali w domkach jednorodzinnych? Bo my wiemy, kto pali i jak nas zadymia. My nie możemy nawet otworzyć okien. Ja naprawdę otwieram okno. Jeśli ja zamykam okno w domu, to znaczy, że się nie da wytrzymać. My, mieszkańcy naszego osiedla, nie jesteśmy w stanie oddychać, nie możemy pościeli wywiesić, wystawić na balkon, bo jest tak brudno.
Proszę Państwa, tak, ochrona środowiska może takie domki kontrolować, tylko właściciel o kontroli powinien zostać powiadomiony siedem dni wcześniej przed kontrolą.
Ale ja myślę, że pewne rzeczy nie jest w stanie posprzątać, prawda? Bo tak, jeśli pali, to musi mieć jakiś dokument na to, że zakupił, yy, nie wiem, węgiel, że kupił drewno, prawda?
Tak, zgadza się, tylko że tak naprawdę, żeby kogoś ukarać i to nikomu...
Ale ja nie mówię o, o ukaraniu. Wystarczy, żeby się pojawiła i że ktoś wie, że jest kontrolowany, bo ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że my naprawdę nie mamy czym oddychać. U nas jest okropnie. Wieczorami ja dzwoniłam na policję, czekaliśmy czterdzieści pięć minut, żeby przyjechała policja, bo ja nie znam ludzi, nie wiem nawet, jaki jest numer domu, nawet nie mogę do pana zgłosić, że to jest pod tym numerem, bo ja nie wiem, jaki tam jest numer. Ja wiem tylko, skąd leciał dym i u nas wszyscy mieszkańcy zamierzyliśmy, skąd to leci.
Ja wszystko rozumiem, tylko tak jak Pani powiedziałem, musimy wcześniej powiadomić o kontroli. Jeżeli nawet dana osoba danego dnia nas wpuści i cokolwiek stwierdzimy, to u nas na dzień dzisiejszy kończy się na pouczeniu. Jeżeli nie ma, jeżeli...
I niech tak będzie, niech będzie na pouczeniu, ale niech ta kontrola się pojawi i niech policja zareaguje, bo ja podam imię,
Może oddamy głos naszemu
To znaczy ja chcę, ja mogę już powiedzieć, my takie kontrole przeprowadzamy, tylko proszę mi uwierzyć, że tego jest, tak jak Pani mówi, sporo i nie wszędzie damy radę dojechać, a w większości przypadków ludzie rozpalają późnym wieczorem.
imię i nazwisko. Tak, w soboty.
No i wtedy urząd niestety nie pracuje, musimy poczekać do poniedziałku.
Ale policja pracuje i policja nie przyjechała do nas, a ja czekałam czterdzieści pięć minut, bo wiedziałam, w którym to jest domu i czekaliśmy z sąsiadami.
W każdym przypadku policja reaguje na tego typu zgłoszenia. Jeśli ma Pani problem na przykład z określeniem yy, posesji, numer posesji, zapraszam po spotkaniu, porozumiemy się, w którym to miejscu było, na pewno znajdziemy.
Dobrze. Mam nadzieję.
Dzień dobry. Robert Denis, Piotr Wspólnota Samorządowa. Do pana zastępcy słówko. Troszkę wprowadził pan nas w błąd tutaj osoby, ponieważ na osiem kilometrów dróg, których się pan chwalił w Kobyłce, ponad połowa to powiat wykonał, a do Ręczajskiej to gmina z mojej wiedzy się w ogóle nie dołożyła do nakładki. Ale to może pan zdementuje. Odnosząc się do inwestycji, tutaj dziesięć milionów pan wskazał, że jest, proponowane są w budżecie inwestycje. Po stronie drugiej przychodów zauważyłem, że gmina planuje emisję obligacji w wysokości pięciu milionów złotych. Tak? I teraz moje pytanie, czy to jest związane z tą pseudo rewelacyjną, dla mnie to jest tragiczna sytuacja, jeśli chodzi o stan budżetu. Pani skarbnik w dwa tysiące dwunastym roku stan zadłużenia był sześćdziesiąt siedem procent w stosunku do dochodów własnych. Może pani to sprostuje, to są dane z, ze wspólnoty. I jakie są zasady, ewentualnie jeśli pan, pan przybliży nam koszty emisji tych obligacji, bo z tego co wiem już pięćdziesiąt tysięcy gmina ma, planuje wydać i na jakich warunkach i jaki okres czasu.
Proszę Państwa, chyba taką jedną i zasadniczą rzecz chciałam powiedzieć i myślę, że tutaj celowo jest to pomijane przez Pana Denisa i przez inne osoby, że owszem, oczywiście mamy zadłużenie i mieliśmy wysokie zadłużenie od roku dwa tysiące jedenastego w momencie zakończenia inwestycji, ponieważ przez okres trwania inwestycji trwała karencja w spłacie wszystkich kredytów. Nie bylibyśmy w stanie zakończyć stumilionowej inwestycji bez, spłacając dodatkowo jeszcze te kredyty, które zaciągnęliśmy na to zadanie. Na koniec dwa tysiące dwunastego roku, tak jak Pan tu wspomniał, zadłużenie wyniosło trzydzieści cztery miliony, z czego trzydzieści trzy miliony pięćset prawie tysięcy było związane z Funduszem Spójności, z tą właśnie inwestycją. I proszę Państwa, w całości zostaje to wyłączane i do końca dwa tysiące przynajmniej czternastego roku wyłączamy to zadłużenie. Proszę wziąć to pod uwagę, że związane kredyty i pożyczki właśnie z realizacją takiego zadania nie bierzemy pod uwagę przy y, takiej finansowej ocenie samorządu. Jest to potwierdzone jak najbardziej, oczywiście wszystkimi opiniami. Państwo doskonale wiedzą o tym, Państwo, którzy y, pracowali w samorządzie i, i tak jak Pan mówi, że sam, wspólnota to wyliczyła, doskonale zdają sobie z tego sprawę, że jest to wyłączane, jest to dopuszczalne i jak najbardziej akceptowane przez Regionalną Izbę Obrachunkową. I w momencie, gdyby ta sytuacja finansowa gminy była tak tragiczna, jak Państwo tutaj mówią, to na pewno te obligacje nie znalazłyby się w budżecie, w wieloletniej prognozie finansowej.
Jest to ocenione, opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej w kwocie odnosząca się do prognozy długu miasta Kobyłka na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego siódmego jest umieszczona na stronie urzędu, dostępna dla każdego mieszkańca. Proszę wejść, sprawdzić na tą stronę i przekonają się Państwo, że jest pozytywna, czyli akceptowane jest przez Regionalną Izbę Obrachunkową właśnie zaciąganie kredytów, pożyczek na realizację zadań inwestycyjnych. Oczywiście planujemy obligacje, <clears throat> ponieważ są to papiery wartościowe, które dla banków są bardziej atrakcyjne i oczekujemy oczywiście poprzez to mniejsze koszty obsługi zadłużenia.
Kostrzewa. Mam takie małe bardzo pytanie, ponieważ z początkiem tego roku został powołany O S I R. I przed no, ładnym stadionem teraz tak naprawdę, przed murawą, jest bardzo ładna również wizualizacja, że tak powiem, obiektu. Państwo nic nie mówicie o, o tej inwestycji. Ta wizualizacja wisi już tam dwa trzy lata, to jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie jest takie, no w związku z tym, że mamy tylko i wyłącznie murawę i kilka kontenerów, kilka kontenerów zostało również rozebranych, co tak naprawdę może cieszę. Warto było powoływać O S I R. To jest jakby, że tak powiem, no, trochę sprzeczne z tym, co pan burmistrz mówił odnośnie tego, że nie mamy wielu spółek, nie mamy wielu, że tak powiem, jakichś tam innych jakby jednostek samorządowych wokół urzędu. No, mamy kanalizację i wodociągi z Wołomina, także tego jakbym nie liczył, nie doliczał. Czy to powołanie O S I R-u było, że tak powiem, dobrą decyzją na tym etapie i kiedy jest ewentualnie planowana wprowadzenie tej wizualizacji tak w życie? No bo rozumiem, że tam też będą miały miejsce jakieś takie publiczne, że tak powiem, w stu procentach dostępne powszechnie miejsca dla mieszkańców.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o projekt tego obiektu z zapleczem dla V I P-u, to on jest oczywiście aktualny i to jest bardzo ambitny plan burmistrza i zarządu, aczkolwiek oczywiście tutaj zgadzam się, że ostatnie dwa lata kryzysowe też nakazały nam niejako zweryfikowanie pewnych ambitnych planów. Ten projekt jest oczywiście ważny i wierzę w to, że kiedyś wspólnie zrealizujemy również to zadanie, ale ono po prostu jest trochę w poczekalni, bo rozumiem, że są sprawy pilniejsze. Jeżeli chodzi o sport, proszę Państwa, i ten rozwój miasta ludnościowy i również młodzieży, dzieci, osobiście jestem zwolennikiem naprawdę wychowywania młodzieży poprzez sport. Uważam, że to jest wspaniała sprawa, różne dyscypliny, to jest zaangażowanie młodzieży, dzieci w coś wartościowego, w coś cennego, w rywalizację, w ducha fair play i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zawsze na to stawiamy. Przyznam się Państwu, że Rada, czasem dyskutujemy się, spieramy kłócimy, ale Rada w większości jest też za tym. Natomiast chwilowy bałagan na obiektach sportowych jest związany z tym, że, proszę Państwa, są wybory do Europarlamentu za chwileczkę i tam w związku z tym, że też miasto przekroczyło dwadzieścia tysięcy, będą pewne zmiany w związku z tym, że potrzebujemy tam aż dwóch tych lokali wyborczych, dlatego te kontenery posłużą także do tego, żeby na przyszłość były również w tych celach wykorzystywana. Jeżeli chodzi o O S I R, pierwsze pytanie pa, pana Pawła, to tak naprawdę te osoby wszystkie, które dotychczas były zaangażowane w sprawy sportu, również były gdzieś bezpośrednio związane z urzędem. W tej chwili po prostu stanowią tą jednostkę, jaką jest O S I R w Kobyłce, także tutaj, jeżeli chodzi o finanse, koszty, jest po prostu zbilansowane.
Jeżeli liczba osób jest taka sama, jeżeli koszty są takie same, to w takim razie można było zaoszczędzić na pieczątkach. Bo musieliście Państwo chociażby wyrobić nowe pieczątki, tak? Musieliście Państwo jakby powołać, no to też jest koszt. Ja, moje pytanie brzmiało, co nam daje posiadanie O S I R-u w chwili obecnej? Jakie są plany? Bo jak rozumiem, no byłbym bardzo zadowolony, gdyby padła odpowiedź, że no, zamierzamy pozyskać, albo już pozyskaliśmy, albo w planie jest, że tak powiem, tak, nie wiem, półtora roku, piętnaście miesięcy, dwa lata, wybudowanie, że tak powiem, chociażby e, jakiegoś zalążka, że tak powiem, budowy, bo nie, nie wybuduje się tego w jakimś tam krótkim czasie. Powiedział Pan, że mm, są plany, na jakim etapie i do kiedy są ważne? Co tak naprawdę mamy poza tym, że mamy, mamy plany? Mamy tylko plany, czy mamy jakieś pozwolenie, mamy jakieś...
Mamy projekt i nie, nie jest jeszcze złożony wniosek o pozwolenie na budowę.